To było wyjątkowe wydarzenie muzyczne. Tegoroczna edycja koncertu Witaj Majowa Jutrzenko, upamiętniająca obchody 233. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja, miała zupełnie inny charakter niż dotychczasowe. W tym roku organizatorzy odeszli od formuły konkursowej. Do wzięcia udziału w koncercie zostali zaproszeni młodzi puławscy artyści, którzy przez lata organizowania imprezy brali udział w koncertach finałowych.
Tak naprawdę to jest koncert specjalny i samo zaproszenie do tego koncertu jest już nagrodą, bo zostały wybrane instytucje tak naprawdę i zespoły, które przez wiele lat zawsze się zgłaszały do tego przeglądu, brały udział i chętnie uczestniczyły. Znajdowały się w gronie laureatów wielokrotnie, wielokrotnie po prostu tylko byli uczestnikami, ale chcemy też nagrodzić pracę tak naprawdę instruktorów, którzy przez 18 lat rokrocznie przygotowywali zespół, więc samo zaproszenie jest już tak naprawdę nobilitacją i zostało wybrane tutaj przez nasz zespół Domu Chemika.
Podczas niedzielnego wydarzenia mieliśmy okazję usłyszeć wokalistów, zespoły, recytatorów i muzyków, którzy zaprezentowali swoje interpretacje utworów patriotycznych inspirowanych historią i tradycją naszej ojczyzny.
W tym roku jest nietypowo, ponieważ w tym roku nie było konkursu recytacji i pieśni niepodległościowej. W tym roku tym koncertem patriotycznym Witaj Majowa Jutrzenko chcemy podsumować 18 edycji tego turnieju. Ma to na celu trochę podsumowanie nam tych 18 lat i zmianę formuły, więc w tym roku koncert Witaj Majowa Jutrzenka składa się z uczestników wieloletnich konkursów i przeglądów, którzy tak naprawdę rośli, bo mamy dzieci, które zaczynały jako przedszkolaki, a teraz są już w szkole średniej, nawet już ukończyły szkołę średnią. Mamy też lokalnych artystów i tym koncertem chcemy podsumować lata pracy i pomysł jednej z już teraz byłych, pani Ani Dzierżawskiej. Odświeżyć to troszeczkę i w przyszłym roku wrócimy z nową formułą tego konkursu.
Na scenie zobaczyliśmy utalentowanych podopiecznych Puławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika oraz zespoły muzyczne z instytucji i placówek oświatowych. Wystąpili m.in. soliści Zbigniewa Jonaka, recytatorzy Teatru Spód Kwadrat oraz Studia Żywego Słowa, Puławska Orkiestra Dęta oraz chór zespołu Pieśni i Tańca Powiśle. W koncercie wzięły także udział zespoły szkolne z puławskich placówek oświatowych. W programie wydarzenia znalazły się popularne pieśni i piosenki, których treści odnoszą się do miłości do ojczyzny oraz dumy z historii i tradycji narodowej. Całość przeplatana była patriotycznymi wierszami i prozą.
Planujemy robić dalej konkurs i przegląd. Chcemy troszkę rozszerzyć zakres na ogólnopolski konkurs, żeby zaprosić też lokalnych, nie tylko lokalnych artystów, ale też spoza województwa. Potrzebujemy na to troszkę czasu, żeby się przygotować. Stąd w tym roku taki koncert podsumowujący te nasze lokalne wydarzenie, a w przyszłym roku chcemy wrócić z czymś nowym, ciekawym. Wszystkie informacje na ten temat będzie można znaleźć na naszej stronie internetowej.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, Z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.